Kochani, kochani, tutaj ponownie nieśmiały konio w programie Król Festynów. Zapraszam na wstrząsający kącik liryczny pod kryptonimem Poezja grzmiąca jak pasztet zająca. Panie i panowie, w tym kąciku prezentuję najbardziej wyrafinowane formy literackie, ale także formy wokalne. Dziś nie skupię się tylko na promocji mojej wspaniałej osoby. Zaśpiewam piosenkę mojego serdecznego kumpla, doktora Janiszewskiego, lidera formacji Bielizna, Czarno-Czarni, otoczeni przez bydło, ale także człowieka, który nagrał piękną, ekologiczną płytę pod kryptonimem W domu, w chlewie i na drzewie. I z tej oto płyty piosenka doktora pod tytułem Nieraz ci ja nieraz. Nieraz ci ja nieraz przez ten płotek przelazł. Miałem ci ja implant, nie mam ci go teraz. Miałem ci obcego, lecz utonął w studni, a ja tak żałuję, aż podłoga dudni. Dziękuję.